O, mm, już naprawdę rano. Ale w sumie jest sobota, więc mogę sobie pospać. Ciekawe, która godzina. Co? Już w pół do trzeciej? Jezus Maria. Ech. Idę jeszcze spać. O, Puszek, musisz mnie budzić. E, chyba to znaczy tak, dobrze, pozaświecam wszystkie światła, żeby było troszkę jaśniej tu w tym domu, bo jest ciemno. Tu też zaświecimy. E, i, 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 i to, to, no. Okej, co by dzisiaj porobić? Um, przebiorę się w piża, z piżamy, ale no nie ma sensu jakieś rzeczy specjalne, więc w dresie będę takim. No i w sumie sobie mogę tu posiedzieć i na razie pooglądać telewizję. Bo no, no właśnie nie wiem, co robić w pierwszy dzień w takim nowym, no, no, nowym domu. Okej, zobaczmy. Tu są jakieś skoki. Ciekawe, czy tata ogląda. Zapewne tak. Jezus, ślimak skacze? No serio, reklama teraz. Ale dobra, już wrócimy. No ten ślimak dalej nie przeskoczył. No jakiś to, no dobra, trudno. E, to no może sobie zrobię jakieś śniadanie. No i może dam mm, y, temu Puszkowi. Puszek, chcesz śniadanko? Okej, no to sobie jedz, ja też sobie coś zrobię. Trudno, zrobię jajko. No nie, tu nie ma patelni. Trzeba spytać Gabrysi, czy ona ma jakąś. E, dobra. Mam nadzieję, że ona już nie śpi. Ale raczej nie. Cześć, Maja. Masz patelnię? Oczywiście, chyba, no chyba, ale mam, jakby mam garnek, więc proszę garnek, bo ja patelni chyba nie mam. Mm, dzięki. Mm, to, weź sobie już na zawsze. A serio, dzięki. Okej. Uuu, natchn- natchnęła mnie chęć na tą zupkę. Przecież była w reklamie, to wezmę sobie. Ona nie widzi, makaron też taki wezmę, bo on jest pyszny moim zdaniem. I wezmę sobie jeszcze taką szpatułkę i łyżkę. Ona może nie zauważy. Dobra, tylko szpatułkę biorę. I będę sobie, no. Mam teraz dużo rzeczy, mogę sobie dużo rzeczy robić tu. Tak, tak. Yy, oj, gdzie to, gdzie to wpadło? No ja nie chcę te, chcę pomarańczy. Okej. To to mogę tu powieść chyba. O tak. No i jest pięknie. Yy, nie wiem, jak się robi jajko w garnku, ale spróbujemy. Dobra, dajmy tu jajko, rozbijamy jajko i wkładamy je do patelni, do tego, do garnka.
To? Nie wiem, czy to się przytrzymuje w lodówce, bo ona tego nie przytrzymywała. Ale no trudno. Damy do lodówki. Najwyżej odmrozimy. O, ma jajko gotowe. Trzeba włączyć gaz teraz. Y, y, jak się wyjmie z, z tego tego. Okej, jajko było pyszne. Mm. No i okej. Posiedzę sobie tu, bo mi się nudzi. Albo wyjdę z puszkiem na spacer. Ech. Zobaczymy nowych sąsiadów może. Chodźmy na dół. Okej. Okay. Puszek, piesku, gdzie ty idziesz? Co? Hmm? Jakaś blaszka? <gasps> Przycisk! A, a co to jest? Przepraszam, czemu pani mi tu przeszkadza? Gratulacje. Pani piesek y, jako pierwszą znalazł ten przycisk i, na, i mój domek. Czekoladkę. No i chce pani czekoladkę. Pyszna, ale... A co? Je, no ja wiem. O, ty też się tam, pan tu się też mieści, super. Może pan chce zostać u mnie na obiad? Eee, my już sobie pójdziemy. Eee, chodź na pierwsze piętro. Okej. Okay. No to najpierw dzwonię do tych pierwszych tu sąsiadów. Mama, ktoś dzwoni! Mama, ktoś dzwoni. No słyszę, kochana, słyszę. Dzień dobry, nowa sąsiadka. Ja wczoraj się wprowadziłam. Ja mieszkam na drugim piętrze. A więc to ty się tu wprowadzałaś. O, no bardzo przepraszam, ale widzę, że pani też znalazła. Tak, i to jest idealne. Jednak dobrze, że się tam wprowadziłaś, a nie tu. No, tak, rozmyślałam to, ale jednak się tam wprowadziłam. To jest moja córka Ala. To jest siostra mi. Cześć, mm, ta Maja. Ty, ty, ty Maja, ty się nazywasz tak? Tak. Ja nie znam cię. No ja jestem koleżanką najlepszą mi. Mhm. A to jest, to, to, to jest mój mąż, Mariusz. Aha, pan jest fryzjerem? Jestem. <laughs> Pamiętam panią, to musiałam pani odplamiać włosy. Tak, wiem.
No tak, czyli pan, mój mąż odpo- opowiedział ci o tobie. Mi o tobie. Aha, dobra, pójdę sobie już. Do widzenia. No trudno, no zadzwonić do następnego mieszkanka. Dzień dobry. O, dzień dobry, nowa sąsiadka Maja na, na drugim piętrze mieszka. Mhm. Chcę tylko e, przedstawić i poznać. Mhm. Ja mieszkam sama. Nazywam się Elizabeth. Elizabeth? Tak, Eliza. No, Eliza. Mhm. Do widzenia. Chwila. Nie lubię, jak ja nie cierpię gości. To jest jakieś, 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 no dziwne. Ale dobrze, wrócimy do mojego komputera. Hmm, chyba sąsiedzi nie chcą ze mną tak bardzo współpracować. Trudno, idę do Gabrysi. Okej. Hmm, nikogo nie ma? Hmm. Może jest w łazience? Jest tam kto? Hmm. No trudno, wracam do mieszkanka. O, idzie cicho. Co to było? Hmm. Szczęśliwego pierwszego dnia w nowym mieszkaniu. O, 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 o matko. O, fa- oj, fajnie. Skąd wy się tu wzięliście? Tu jesteś, Gabrysia. A co, byłaś u mnie? Tak. Mm, no, okej. Okay. Zaskoczeniem. Tak właśnie miało być. Zebrała się tu twoja rodzina, przyjaciele, tak i ja, no bo ja tu jestem właścicielką. Aha, przypomnijcie mi, po co się zebraliście? Ponieważ, um, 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 no, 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 bo, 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 żeby ci po prostu życzyć szczęścia. Aha. Yy, dobrze. Ukradnę ci tego pieska. Mija, nie mów tak. Yy, no dobra. Trochę dziwne, ale okej. To już chyba koniec tego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa!